Obóz wilka. Ta maska przeciwgazowa. Mam coś dla niego? Sprzedam co tylko się da. Złomu on nie chce. A, wrócę się tam do świniarni po te rzeczy, które zostawiliśmy wtedy. Może spokojnie, bo jedno zamachnięcie dużo go kosztuje i to bardzo. Prawie połowę wytrzymałości. Tutaj widzę kamienie, którymi rzucają te dzikusy. Nie wiadomo w zasadzie, co to jest. Z tego, co słyszeliśmy, tutaj nie było tak zawsze. Nagle się stało. Baba Kura opowiadała w końcu. Z kolei ten Janko muzykant wygląda całkiem jakby był on tym bratem. W końcu był umówiony na wizytę. Ale... Uh? Ale... Co tam było? A on mówił o rodzicach i tak dalej, więc on nie może być... Jeszcze jakiś był kontrargument, że on nie jest bratem baby. Dlatego jest... A ciekawe, czy mogę wylać stąd. Nalać do butelki. Mm, nie. Zostawiłem butelkę i co? I tyle. Okej. Sobie po prostu leży. Marnuje się. Zbiła się. I co teraz, jak ja potem pójdę, no to mnie porani, tak? Dobra. Siekiera. Rozbrój. Nie udało się. Niech sobie działa. W zasadzie pójdźmy do tego drugiego budynku. Co tam jest? A tu? Te dwie deski z gwoździami. O, tutaj kolejne deski i gwoździe? Nie. Oho.
W środku coś paskudnego jest. No to oczywiście tam idziemy. <gasps> Nie traćcie ducha. Aha, no tak, tutaj się nie dało wejść, jasne. Dobra, czyli plan jest taki, żeby wziąć te pozostałe rzeczy. Może nawet tutaj coś jeszcze znajdzie? Nie, nie widzę. O, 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 upoluję go. Mm, niestety. Dobra. Pies. Ta siekiera, cóż, dobrze by się sprawdziła. Ale ja nie chcę za bardzo jej używać, ponieważ ona się prędzej czy później zużyje. Szczególnie, że jest ponoć kiepska. Zapałki aż za dużo mam. Sidła i baterie. Dobra, to powinno zainteresować pana wilka. Biegnę ku śmierci. Tam jest zajączek. O, zebrane grzyby. Lepiej, żebym widział, gdzie chodzę. Jest i muzykant. Good. O, może coś mu nowego mogę pokazać. Chłopak przestaje grać i spuszcza głowę, unikając wzroku. Zdjęcie doktora? Nie, też pokazywaliśmy. Miłego dnia życzę. A czy z tą babą mogę jakoś handlować? Głodny? Zupki bym ci dała, ale jak ty ją zjesz? Okej. Plotkuj. Dzięki Bogu za naszą lochę! Biedactwo wygląda, jakby chore było, ale na moje to zdrowia ma więcej niż my wszyscy razem wzięci. Tylko dzięki niej mamy co do garnka włożyć.
Półka. O, recepta na antidotum! I chleb! Kondycja! O nie! Kolejna noc przed nami. Dobra. Szybki powrót. Dawaj, dawaj, dawaj! Następnym razem trzeba będzie się bardziej sprężać. Dobra, spróbujemy nowego, nowej taktyki. Ech. Mało tego. Nie mam benzyny. Co ja tutaj zostawiłem wtedy? Sidła? Zestaw naprawczy. No dobra, to tak musi być. Więc z otwartymi drzwiami czekamy na studnię. To nie jest chyba najlepszy pomysł. No. Tak to od razu zwracam na siebie uwagę. A tak to tylko w momencie, kiedy będę musiał tam wyjść. Dobra. Na razie cisza i spokój. Tylko pytanie, czy to nowe wychodzą z nocy na żer? Czy to też stare się bardziej agresywne robią? Bo jeśli stare, to oznacza, że ja mogę po prostu wybić wszystkich. Ale creepy jest ten dźwięk. Dobra, będę słyszał, skąd nadchodzą, jak będzie tutaj stołek. Tu są pułapki. Podnieś sidła. Brak miejsca w ekwipunku. Zrób... Ach. No nie. Szmatę zostaw albo... Whatever.
Sidła. Teraz. Pobite szkło. No cóż. Coś będzie trzeba wykombinować. Za drzwiami ustawimy. Sidła. Mam dwie sztuki. Jeszcze pobite szkło. To zaraz. Muszę widzieć. Tutaj? Jakoś tu, żeby mógł chociaż tędy uciec. Tak może być, okej. Będę słyszał, jak ktoś będzie się dobijał. Aha. Coś jeszcze? Kolejne sidła. Ej, mogę ustawić. Oj. Dobra. No i skończyło się. W to uderzę. Tak. Za dwoma pułapkami mam nadzieję, że przetrwam. Widać tutaj na wytrzymałości. Okej. Już pada powoli. Już koniec. W sumie to można by było przejść do drugiego pokoju. Ale mam nadzieję, że zabiję w taki sposób. Aha. Aaaa. Zabite! Czerwony kąsacz. Dziwne mięso. Konsumuję już teraz. Pancerz. Kolejny. O nie. To ja?
Ohoho. Dawaj, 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 dawaj. Jezu, ogromny pies. O, o, o. Dobra. Żyje cały czas. Sukces. Skąd ten pies się wziął? Przesunął to. Ta. Dobra. Żyje! <laughs> Ha! Udało się! O, ostro było. O. Teraz, żeby od razu nie umrzeć. To był ogromny pies. Ja mam wrażenie, że oni po prostu wychodzą z tych najdalszych lasów. Ej! To mogłoby oznaczać, że im więcej tak przetrwamy, tym więcej zabijemy ich permanentnie. Benzyna! Ile tego? Trochę. No ale trzeba napełnić. Dobra, ja to zrobię tak, bo obawiam się, że jak teraz wyskoczę tu na zewnątrz, zaraz ktoś mnie zaatakuje. Więc... Aha. Chyba ktoś się naciął na nasze rozbite wcześniej. Dobra, tak czy siak, tą pułapkę trzeba rozbroić. Nie udało się niestety. Dobra, lampa. Aha. To jeszcze nie jest tak ustawione, jak powinno. Dawaj, tylko nie przekręcaj jej. O, coś w tym stylu? Ledwo żyje. A nie słychać było, żeby on przesuwał w taki sposób właśnie. Jakoś cicho on to robi. To co? Tutaj? Może być tutaj. Bandaż? Nie, nie tym razem. Halo? Fuck! <laughs> Pięknie, po prostu pięknie. Sam złom został. Aha, czyli to potłuczone szkło to pewnie służy tylko do tego, żeby słyszeć, że ktoś nadchodzi. O ja. Jak się popisałem? Dobra, złomu mam aż nadto. Dawaj, benzyna. Nic nowego? <laughs> Tak. Kawałek nocy starczy. Dobra, do wilka trzeba iść. Sprzedać co tylko się da. Coś tam będzie się dało, baterię pewnie się uda. Tak. Wtedy weźmiemy maskę przeciwgazową. A jak będę miał maskę, to będę mógł tam na chama polecieć. Ups. Tam tubylcy są. Nie, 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 nie. Spadaj. Dawaj, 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 dawaj. Okej. Jest tutaj. O, jak dobrze. No. To tak. O, dwieście dwanaście. Słabsza maska przeciwgazowa. To już nas stać. Super. I tak. Poza tym łopata jest ciężka, ale za to długa. Świetnie. W sumie za bardzo nie chcę niczego sprzedawać.
Mm-hmm. Te... Flara może się przydać. Na przykład w nocy. No dobra. Idziemy. Zdołam tam pójść? Mam nadzieję. To bardziej tędy, tak? Żeby się nie nadziać na tubylców. Tych bardziej zwariowanych. O, niezebrane grzyby. Nice. Teraz już trzeba będzie na południe. Bezpośrednio. Spadaj, piesku. Naprawdę? Spadaj. W sumie wiecie co? A nie, nie chcę używać końcówki tej siekiery. To się może źle skończyć. Za to tutaj wezmę od razu końcówkę deski. Świetnie. Po prostu pięknie. Byle do domu. Tutaj. Już znam ten teren jak własną kieszeń. Dobra, to co? Lecimy tam. <laughs> Teraz pytanie, jak się zakłada maskę. Aha, po prostu. Gdziekolwiek trzeba ją trzymać. No dobra, to upraszcza sprawę. O, zabić okno. Tak, zrobię taki później, że będę przychodził z pokoju do pokoju. I tak. Trzymać się ulicy aż do chaty. No, powiedzmy, że to ulica. No to <laughs> dużo za dużo powiedziane. Spadaj. Ale to krzepiące słowo. Że jakaś cywilizacja jest i tak dalej. Oho, chyba ktoś gorszy tam był. Dobra. Jest dom. Więc teraz dołem. Linka. Wetnę grzyba. Leczenie. Kurczę. Żebym to wiedział wcześniej.
Hops. I oby nie dopadł nas jakiś echinops. Okej, miałem nie biec, no to nie biegnę. A gdzie są ci tubylcy? I tak. Mhm. Tu jest gdzieś. Dawaj, przeskakuj, przeskakuj. Chyba w środku. Agregat. Uch. O. Wygląda na martwego. Wciąż się jednak rusza. Skórę ma bladą i suchą, oczodoły puste. Zęby zupełnie czarne. Radio jest. Ale mam złe przeczucia co do tego. Dobra. U, w miarę pusto. Coś można było złapać? Nie! Tylko nie to. To na dworze to definitywnie czeka na nas. Jakieś leczenie by się przydało. O, tym razem wezmę te grzyby. O, może będzie leczenie z grzybów. Fajnie by było. Maska się trzyma. To dobrze. Jest i leczenie. Super. Wiecie co, w razie czego wezmę też chleb, żeby mieć kondycję na bicie. Półka. O, ile tego! Jakie fanty. Drewniane drzwi, lampa. Piękna rodzinka! W szafie miało być, tak? Ile rzeczy! Wow. Jak ja to wszystko wezmę? Biorę co mogę. Dwa zegarki. Wartość sto. Więc wywalam dechy nadmiarowe. Godzina... O! Jak? Tego nie przewidziałem! <laughs> Teraz no, z zegarkiem widzę, która jest godzina.
Nieźle. Dobra, to będzie musiało zostać. Drut. Dobra, drugi wezmę o tak na sprzedaż. Co jeszcze? Magazynki? Za sto. Laurki chyba już nie dostarczę. A zobaczmy. Ubrania. Kolejna szmata. Brak miejsca na kolejną. Zabarykadowane okno. Lepiej otworzę jednak. Na wpół martwa kobieta. Leży w tej wodzie od długiego czasu. Da się pomóc. Okej. Ale mi to w żaden sposób nie pomogło. A czy tamtemu też się da? Gaz. Wdychasz trujący gaz. Ale przecież mam maskę. Nic mi to nie zrobi na szczęście. Raczej. I? Wygląda na martwego. Wciąż się jednak rusza. Okej. I to tyle z tego domu. Czyli to nie jest dom rodziców. A zaraz miał być za szafą. Moment. Żeby nie było, że przyszedłem i nic nie zrobiłem z tym. Moment, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tutaj dziennik. Skrzypce. Zabrał stamtąd jego skrzypce. Mi to nie pomaga. I rzeczywiście. Wyjdź, proszę. Są skrzypce? Obraz na ścianie. Skrzypce! Błagam, nie!
Zapłacisz.
Mam nadzieję, że nie zapłacę. Mam dość płacenia. Okej. No to tyle. Chyba coś mnie zaatakuje. O, o nie. O nie. No nie!
Eee, Dobra, ale poszliśmy do przodu. Mamy skrzypce. Maski przeciwgazowej już nie użyję. To co? Naprawiamy? Dobra, naprawiamy. Jak się tego używa? O, w taki sposób. O! No jeszcze wystarczy. Super! To zostawię go znowu tutaj. Mam baterię? Nie mam baterii. Tam można by było wrócić prędzej czy później. O ja. Zapłaciłem. Ciekawe, co Janko muzykant powie na te skrzypce. Bo tamta wpółmartwa kobieta krzyczała nie. Co się stanie? Czy on się transformuje w jakieś monstrum? Czas się przekonać.